Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Chciałbym dzisiaj powiedzieć trochę o ojcostwie i w związku z tym, że te następstwo pokoleń pojawia się w rozdziale piątym, przeczytajmy dzisiaj z Księgi Rodzaju z piątego rozdziału. To jest księga potomków Adama, kiedy Bóg stworzył człowieka, na podobieństwo Boże uczynił go. Jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich oraz błogosławił im i nazwał ich ludźmi, gdy zostali stworzeni. Adam żył sto trzydzieści lat i zrodził syna na podobieństwo swoje i na obraz swój i nazwał go Set. Zwróćmy uwagę, że mamy tu następstwo trzech pokoleń. Najpierw Bóg zradza Adama na swoje, na swój obraz, na swoje podobieństwo. Wiemy o tym, że było to czymś dobrym, czymś doskonałym wręcz. Natomiast później trochę powiemy o upadku w przyszłości, ale później zwróćcie uwagę, że kiedy rodzi się Set, to Set już się nie rodzi tylko i wyłącznie na podobieństwo Boże, chociaż ten obraz Boży cały czas trwa, o tym mówi nam Jakub w swoim liście, ale jest już ten obraz jakoś zniekształcony, jest już pod wpływem tego pokolenia, które było bezpośrednio między Setem a Bogiem, a konkretnie pod wpływem Adama. A więc zrodził syna na podobieństwo swoje. Myślę sobie, że jest to taka rzeczywistość, o której my często roz-, którą my rozumiemy, kiedy rozmawiamy o tym biologicznym wymiarze naszego istnienia, kiedy rozmawiamy o pewnym dziedzictwie, dziedzictwie yy, właśnie genów, dziedzictwie pewnych obdarowań. Yy, rozumiemy to również w jakimś pewnie wymiarze, kiedy myślimy o kwestiach finansowych, o dziedziczeniu po rodzicach, czy nawet o pewnych kwestiach związanych z cechami naszymi, które gdzieś się ujawniają w trakcie naszego życia. Ale chciałbym dzisiaj powiedzieć przede wszystkim o takim duchowym dziedzictwie. Mianowicie o tym, że wydaje mi się, że bardzo, bardzo ważne jest to, w jaki sposób, w jakimś sensie właśnie jak, jak ten ojciec wpływa na, na swoje dzieci, jako pewien archetyp czy pierwowzór Boga. I myślę sobie, że, że jest to bardzo szczególne powołanie ojcostwa. Jeśli ten ojciec będzie zbyt przyzwalający, zbyt łagodny, albo zbyt wyobcowany, zbyt daleki, to w jakimś sensie stworzy to dziecko na podobieństwo swoje. On jako ten archetyp władzy, zwierzchności, można powiedzieć takie pierwsze wyobrażenie autorytetu, a więc również pierwsze wyobrażenie Boga, no będzie w jakiś sposób właśnie prowadził dziecko do takiego, a innego, a nie innej perspektywy na Boga. Jeśli ten ojciec będzie znowu zbyt surowy, zbyt taki bezlitosny w wymaganiu czy w egzekwowaniu pewnych wymagań, znowu myślę, że może to być, no może to być takim szkodliwym dziedzictwem dla, dla takiego syna, no również dla takiej córki.
Natomiast wydaje mi się, kiedy patrzę właśnie na, na te pierwsze rozdziały Księgi Rodzaju, że z jednej strony widzimy tam Boga, który jest twórczy i zachęca do twórczości swoich, swoje, swojego syna, później również swoją córkę, daje im dobre zadania, jest z nimi przy, w tych zadaniach, obcuje gdzieś z nimi w tym ogrodzie, przechadza się w powiewie razem, razem z nimi, a więc jest ta relacja, jest to, co sprawia, że oni się czują mocni, że czują się w jakiś sposób wyposażeni, przygotowani do, do zadania, ale jest również wyzwanie. Jest również wyzwanie, jest również właśnie pewne polecenie, jest też pewna granica, że pewnych rzeczy wolno robić i nawet dużo rzeczy wolno robić, ale pewnych rzeczy robić nie wolno. Nie wolno zrywać konkretnego owoców z konkretnego drzewa. I, i myślę sobie, że to jest bardzo ważne. Z jednej strony pewne granice, które dają porządek, które, które, które stwarzają to bezpieczne środowisko, którym jest ogród. Jest jakieś prawo, są jakieś wymagania, jakieś zalecenia, ale jest też dużo wolności i to wolności w kontekście dojrzałości, powołania do dojrzałości, tego, żeby oni coś robili, żeby tworzyli, żeby naśladowali swojego ojca w tym momencie. Myślę sobie, że to jest taki dobry, właściwy wzór ojcostwa i chciałbym wszystkim nam życzyć, żebyśmy właśnie z tego wzoru ojcostwa brali przykład, tak jak apostoł Paweł mówi w liście do Efezjan, że to właśnie od Boga wszelkie ojcostwo na ziemi bierze swoje imię. Życzę nam, żebyśmy właśnie z niego czerpali nasz wzór, aby nasze dzieci miały właściwe duchowe dziedzictwo. Panie Boże, daj wszystkim ojcom brać Ciebie mądrość, Panie, brać od Ciebie mądrość, brać od Ciebie przykład, Panie, abyśmy te kolejne pokolenia przygotowywali do relacji z Tobą. Amen. Z Bogiem, do zobaczenia.